Kilka tygodni temu rozmawialiśmy o budownictwie prefabrykowanym, no i wtedy nie bardzo pan wierzył w przyszłość tego budownictwa w naszym kraju. Czy zmienił pan zdanie?
No, poczytałem, porozmawiałem z deweloperami, porozmawiałem z uczestnikami rynku. Rzeczywiście na pierwsze, pierwszy, pierwszy raz hasło, na, pierwsza reakcja na takie hasło budownictwo prefabrykowane kojarzy się jednak dla nas, ludzi w określonym już wieku, z wielką płytą z lat siedemdziesiątych. Co prawda kiedyś fachowcy wróżyli, że te płyt, ta wielka płyta się niedługo rozsypie, ale posklejano ją styropianem i jakoś się trzyma, więc stąd ta pierwsza reakcja. Druga reakcja po zapoznaniu się z tym, co się już dzieje na rynku, nie tylko na rynku polskim, ale na rynku międzynarodowym, zwłaszcza na rynku skandynawskim, stwierdziłem, że jest to jeden z możliwych elementów, czy jeden z możliwych kierunków rozwoju poprawiający wydajność i jakość naszego budownictwa mieszkaniowego.
No ale czy to jest budownictwo, które może na przykład wpisać się w program rządowy? Budowania mieszkań czynszowych, budowy masowego mieszkania tanich.
Myślę, że przede wszystkim tak. To, to, to są rozwiązania, które bym preferował właśnie dla budownictwa czynszowego czy budownictwa komunalnego, ponieważ jak poczytałem, rzeczywiście istotną częścią kosztów produkcji prefabrykatów jest ich projektowanie, czyli samo wymyślenie pomysłu, przeniesienie tego na poszczególne elementy, zbrojenie i tak dalej, i tak dalej. I to jest trzydzieści procent kosztów wyprodukowania prefabrykatu, to jest ta myśl techniczna, projektowanie i uzgadnianie detali. Jeśli by się to udało zrobić w pewne, z tego pewien standard i według tego samego projektu robić nie jeden budynek, nie jedno osiedle, ale kilka osiedli, czy kilkanaście, czy kilkadziesiąt w skali całego kraju, efekt jest na pewno oszałamiający finansowo i od tej strony jest to postęp w tym zakresie zwielokrotnienia możliwości oferowania mieszkań w tej, w tej technologii.
No a gdybyśmy spojrzeli na rynek mieszkaniowy pod kątem cen tych mieszkań, powiedzmy, że one się po jakimś czasie będą pojawiały na rynku wtórnym. Czy mieszkania wybudowane właśnie tą metodą, zdaniem pana, będą odbiegały cenowo od tych mieszkań budowanych metodą tradycyjną, czy też, czy też nie?
Myślę, że tutaj różnicy dużej nie będzie. Będzie kwestia pewnie tylko tych kupujących, bo mieszkania budowane metodą prefabrykatów będą miały jedną wadę. One będą potem, że tak powiem, niezmienialne, tak? Bo one będą z gotowych elementów wylanego betonu, zbrojonego i to, co dzisiaj jest ulubioną aktywnością każdego, kto kupuje mieszkanie na wtórnym rynku, to podchodzi i mówi, a tą ściankę bym przesunął, te drzwi bym przesunął, tutaj gdzie jest wanna bym zrobił prysznic i tak dalej, i tak dalej. Tych możliwości aż tak dużo nie będzie, jak w normalnym, tradycyjnym budownictwie, gdzie wystarczy wykuć jedną czy dwie cegły i przesunąć to i owo. Tutaj pewne elementy architektury również wnętrza będą niezmienialne, ale to z tym się trzeba będzie liczyć.
No a budownictwo jednorodzinne. Czy wielka płyta, właściwie to używajmy prawdziwego <laughs> obecnego terminu budownictwo prefabrykowane, czy może być zastosowane w budownictwie jednorodzinnym?
Fabrykaty, tak. Widzę tutaj ogromną szansę. Myślę, że tak. Miałem okazję się z takim budownictwem spotkać kiedyś jeszcze w Niemczech. Jeśli będą to ciekawe pomysły, będzie to kilka projektów architektonicznych do, wykon- do wykonania i do kupienia gotowych domów, do, do złożenia, że tak powiem, to taki proces trwający dwa trzy tygodnie od momentu uzyskania pozwoleń i posiadania działki, to jest na pewno rozwiązanie zupełne, zupełnie zaskakujące i szokujące dla dzisiejszych inwestorów indywidualnych, którzy dom jednorodzinny budują w dwa, trzy, a czasami i w dłuższym okresie czasu, dwa trzy lata, a czasami dłużej.
P F R Nieruchomości, a także firma Hreit Investments mają zakłady, które produkują elementy prefabryko-, prefabrykowane i oba te podmioty, a właściwie przedstawiciele obu tych podmiotów twierdzą, że za kilka lat w tej technologii może być budowanych w Polsce nawet pięćdziesiąt procent mieszkań. Czy pan się zgodzi z taką prognozą?
Jeśli by się to pojawiło w tej technologii domy jednorodzinne, może pięćdziesiąt procent mieszkań nie, bo z tego co wiem, dzisiaj w skali całego kraju funkcjonuje około czterdziestu zakładów produkujących różnego typu elementy prefabrykowane do budownictwa. Faktem jest, że z roku na rok, z dwa tysiące osiemnastego na dwa tysiące dziewiętnasty produkcja tych elementów podwoiła się, ale to jest skala produkcji wydajności dzisiaj około dziesięciu do jedenastu tysięcy jednostek mieszkalnych w skali całego kraju, więc to jeszcze jest daleko do tej, do tej pozycji rynku, kiedy w roku dwa tysiące dziewiętnastym oddaliśmy do użytkowania dwieście siedem tysięcy mieszkań, więc tutaj to rzeczywiście skok musiałby być duży. Może to nie jest kwestia kilku lat, ale kilkunastu pewnie tak.